Witam serdecznie w kolejnym odcinku. W sumie witamy, bo jest ze mną kolega Bartosz.
Siema.
Bartosz także prowadzi kanał, jak wiecie pewnie. Zapraszam na jego kanał, link oczywiście w opisie. I dziś zabieramy Was do opuszczonego około dziesięć lat temu ośrodka policyjnego, czasowego.
Dokładnie tak. Ośrodek wypoczynkowo-szkoleniowy, żebyśmy już byli dokładni.
Mamy tutaj kilka domków. Obiekt jest chroniony, są kamery, ale podobno nic tam mają nie zrobić. No już zdewastowany, no dziesięć lat pusty, szyby powybijane. Mam nadzieję, że uda się wejść do jakichś budynków i że coś tam jeszcze ciekawego zobaczymy. Uwaga, budynek grozi zawaleniem. Budynek do rozbiórki. A, schody są i otwarte u góry.
Mhm.
Ale kierujemy się za naszym przewodnikiem.
Idziemy sobie chyba skrótem, nie?
No, znowu gdzieś po krzakach. Ludzie kochani. Uch, ała, ała. No jak widzimy, pootwierane są za chwilę. Będziemy wchodzić do budynków. Ale kierujemy tam się tam, gdzie Bartosz nas pokieruje. On już tutaj był kilkakrotnie. Także będzie mógł nas oprowadzić po najciekawszych miejscach.
Co zmienia faktu, że spójrz, widać, że na bieżąco jest zabezpieczany, nie?
Mhm.
Bo jak tu byłem ostatnio w marcu, to tutaj nie było w ogóle tych płyt O S B, nie?
Mhm.
No też myślę, że ze względu bezpieczeństwa, nie?
No tak, bo co, jeżeli jest jakiś właściciel tego, a komuś się coś stanie na tym terenie, to właściciel i tak odpowiada.
Mhm.
Dlatego właśnie, aby się nikomu nic nie stało, to w obowiązku właściciela jest zabezpieczenie tego. Tu wchodzimy czy?
Dokładnie. To chyba jest zamknięte cały czas.
Otwarte drzwi.
No, ale drugie nie.
Jak nie sprawdzimy, nie będziemy wiedzieć.
Ja no wszystko.
Aha, do tego budynku wejdziemy z drugiej strony. Aha. No to okej. Jak myślicie, możemy Bartoszowi wierzyć? Czy nas przegoni tu po krzakach?
I teraz z takich ciekawostek od razu, to jest nowsza część całego obiektu, czyli całego ośrodka, tak po mojej prawej stronie to jest nowsza część, po stronie lewej jest starsza część. To później zobaczysz, jak dojdziemy, jaki jest stan tamtych obiektów.
Mhm.
Tam była policja konna, yy, miała swoje obiekty.
Psy na koniach jeździły.
No.
<laughs> To musiał być niezły cyrk tutaj. <laughs>
Tutaj takie domki.
A, czy to jakieś yy, sale wykładowe były w tych dużych budynkach, tak?
Yy, tutaj jest sala typowo konferencyjno-balowa, plus zaplecze kuchenne, kotłownia i przejścia takie technologiczne między obiektami.
Mhm.
No, każdy obiekt też miał swoją nazwę, nie?
Mhm. Ogólnie ośrodek znajduje się nad pięknym jeziorem.
Tak.
Aha, aha.
Chyba znaleźliśmy kulturalne wejście.
Dziu, dziu, dziurkę, tak małą.
Widzisz? Każdy obiekt miał takie słynne neony popularne.
Na, nazwy, no, no, no. Ale P R L, kurczę. <laughs>
Ta. Typowy P R L, nie da się ukryć.
No. No to widzę, że w środku też musi być fajnie.
To co? Wchodzimy, idziemy do garderoby i
To wchodzimy. Wow. <laughs> To już na wejściu jest klimat.
jest taki klimacik, no i specyficzny zapach też.
No.
Ta boazeria, taka wiesz, wilgoć.
Mamy szatnię. Ale jest cieplutko, kurtek nie mamy, także nie wieszamy kurtek.
Może pójdziemy najpierw w stronę tych sal.
Ale tak ci powiem.
Spójrz, jakie tutaj smaczne są.
Pła śmierdzi. Ale coś mam mówić, nie jest tak mocno zdewastowany to.
Mm, nie.
Mhm.
Zobacz ten klimat, jak się można cofnąć do tych, do tych dyskotek, yy, prywatek, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
No. Tak.
Klimat sobie teraz wyobraź.
No.
Stare stroboskopy, Unitra, Eltrony rozstawione i, i, i Modern Talking gra i, i inne Joye Touch My Touch.
I Modern Talking gra. <laughs> A tutaj z lustereczka pozdrawiam Was Adam z kanału Hallo Urbex oraz
Bartek z kanału Urbex Tarnowiak.
jakieś plakaty. Sto. Majsterkowanie Adam Słodowy. Ozdoby ze słonego ciasta. Kurczę, tu chciałem wejść, ale nie mogę, bo nieupoważnionym jestem wzbroniony. No przykro mi. <laughs>
Poczekaj, wyciągnę blachę i wchodzimy.
Zaraz ten latarkę tylko wyciągnę.
Widzisz, że proces.
Co za zdjęcia? To z tego jeziora nie. Nie, to lotniska jakieś. Ło, jakie fury jest, mydelniczki.
Wycie, wycieczka nad Balaton, osiemdziesiąty szósty rok.
Kto jest z rocznika osiem sześć? Ręka do góry i pisać w, ko w komentarzu. I pisać także, kto był nad Balatonem.
Albo bardziej zapytaj, kto nie był.
<laughs> No w tamtych czasach. No ale młodsze, młodsze osoby mogły nie być. Wow, to co to faraonowie? Nawet nie spojrzałem, jak wchodziliśmy. Ładnie ozdobiona ściana.
Albo zobaczysz, z czego jest zrobiona ta mozaika.
Może że talerze pobite? Tak myślałem. Może po kolei wejdziemy, zobaczymy, co tu jest w tych pomieszczeniach.
Pewnie.
Czy to gdzieś jakieś duże pomieszczenia? Nie, to i tak mamy wyjście tutaj, nie?
Tylko zaplecze kucheniowe to jest puste, nie?
A tutaj? No, ale tutaj troszeczkę... O, toaleta. Toaleta. To toalet nie będziemy. Że te lustra nie porozbijane są, nie?
No ale tego na pewno nie było, jak byłem ostatnio.
Aha, czyli po marcu to zostało podpalone.
To jest dość świeży pożar. Widzisz, tu pozostałość po kuchni.
Mhm. Tutaj kucharki urzędowały. Ale czy było kucharek sześć, to ja nie wiem.
Piece.
Lodówa? Tam lodówa?
Tu jest winda.
Czy winda?
Winda, winda.
A, winda. O, piwniczka. No, z dwóch stron można było ładować do tej windy coś.
Zręb.
O, dziewięć jeden rok. A w piwnicach coś ciekawego?
Mhm. Widzisz, że ta część jest w miarę w dobrym stanie, nie?
Mhm. No właśnie jestem w szoku, bo spodziewałem się, że, że będzie demolka totalna tutaj. A jestem pozytywnie zaskoczony. A tu jakiś wjazd był.
Mhm, to jest od...
Do kuchni towarowej jakiś, nie? No tu razu jest ta winda, nie? Zaraz tutaj drzwiami. Stanowisko przygotowania brudnych warzyw i owoców. Mówię, tutaj wjeżdżali jakimś wózkiem po tym zjeździe. Do góry windą można było. Magazyn opakowań zwrotnych.
No, bo winda akurat do dwustu pięćdziesięciu kilogramów, czyli kilka kilogramów ziemniaków, marchewek i można było spokojnie dojść.
Znaczy klimat robi tylko farba, nie? Kilka warstw.
Zamknęli.
Co otwarte było?
Mhm. Tu jest ten, yy, od cieplika. Jest jeszcze w dół.
Aha.
Tam jest trochę wody, nie? I tu się po takim podejściu schodziło, ale widzisz.
Mhm.
Tu nam zamknęli. Resztka instalacji.
Szatnia dla mężczyzn. To co to jest?
To są te tunele technologiczne do instalacji.
A tam to koło?
To zaślepka jest od czegoś. Czop do rury. Plastikowy czop.
Fajnie chłodno tutaj. Akurat na dzisiejszą temperaturę to fajnie. No dobra, to co zamawiamy na obiad?
Co zamawiamy na obiad? Może standardowo. Schabowy, ziemniaki i coleslaw.
A do tego zimne pi.
I do tego zimny lew.
<laughs> O.
A, znasz ten kawał. Gdzie najlepiej smakuje zimny lew?
Na roweru.
Dokładnie.
<laughs> Śmierdzi tą spalenizną, nie?
Wiesz, spalenizną śmierdzi i taką tą wilgocią, co idzie z boazerii, nie?
A tutaj talerze natłukli. Ale ładnie to wygląda.
Nefretete i spółka.
Tak.
Czyli Nefretete i spółka jest, tylko nie ma faraona. Ale faraonów jest dzisiaj dwóch.
Właśnie. <laughs> Także jak coś, to zapraszamy jeszcze jakieś dziewczyny tutaj do wspólnej eksploracji. Przypominam, że jak to wspinamy się do góry i penetrujemy wszystkie dziury. <laughs> No, klimat, kurczę, nie? Tych lat.
Nie, typowo można się cofnąć tak, tak w czasie.
No. I patrz, takie coś robiło furorę, nie?
Wtedy
No. Już teraz nawet to jest fajne.
całkiem inny ten był styl taki, nie? Wykończenia, budownictwa.
Mm.
Zobacz, komu by dzisiaj się chciało robić
Potrzymaj chwilę, tylko ten wyciągnę aparat.
z tego typu...
Nagrywa.
Jest nagrywanie?
Nagrywa, no.
Z tego typu boazerię. Dzisiaj każdy by wybudował, zrobił ścianę z nidy i wytapetował. I na przykład kupiłby tapetę w kształcie jakiegoś, wiesz, pejzażu z, z Egiptu, z Kairu czy z innych okolic i rzucił tapetę, nie? Dużo takich gadżetów z dawnych epok. Instalacja od zasłon, elektryczne rolety, kulturalnych ludzi, zamykanie drzwi nie trudzi. Wykonane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.
To wyobraźcie sobie, że nawet jeszcze mnie nie było wtedy na świecie.
Mnie tym bardziej. <laughs>
<laughs> To jest nawet nazwisko.
Mhm.
Okopniak i Jakubowska. No panie postarały się tak. Teraz nie wiem, czy można powiedzieć, że te panie się postarały i tak ładnie zrobiły, czy się w kuchni nie starały i po to tyle talerzy.
Mogło tak być.
No to też. <laughs>
Widzisz, na przykład w marcu było tak, że te drzwi były zamknięte, a wchodziło się przez garderobę.
Mhm. Aha. No i co chwilę się zmienia właśnie. Zamykają jedno wejście, ktoś otwiera drugie.
O, i znowu ta część ee, pokojowa.
A w sumie niektóre obiekty mają to do siebie, bo niektóre na przykład są cały czas zamknięte, niektóre cały czas otwarte, a niektóre tak, że czasowo są otwarte, Ktoś z właścicieli czy opiekunów zamyka i za chwilę powstaje inne wejście do danego obiektu. To spore pokoje.
Wiesz, wcześniej to tutaj wszędzie były łóżka, yy, te łazienki, to wszystko było gdzieś tam kompletne, nie?
A, czyli po zamknięciu jeszcze to wszystko było.
Tak, wyposażenie, wyposażenie wszystko zostało wywiezione.
Ale, ale raczej to właściciele wnieśli.
Tak, tak, tak.
Tak, no bo wandale to by tego tak nie zostawili.
Nie, to było...
No podłoga ładnie wypaczona. No też zabezpieczenie styropianem, no to jest...
No, tutaj akurat trochę metan zawiozła.
Ja też nie rozumiem takiego zabezpieczenia. No tam też widać, cała ściana jest styropianem. Jeżeli ktoś chciałby tu wejść, no to popchnie ten styropian, poleci i tylko rozwala. Ale nie ma jakichś planów, żeby to zostało zagospodarowane, nie?
No cały czas są.
Plany, ale...
Cały czas są plany, które nie mogą dojść do skutku. Nikt nie ma pieniędzy, żeby na to... Nikt.
Ale kurczę, warte jest tego, przecież to nie jest to w jakimś tam złym stanie przecież.
Nie. No znaczy, tu jest ta kwestia właśnie typowo głównie fundamenty, nie?
Mhm.
Bliskość jeziora, wysoki poziom wody i tu jest problem z fundamentami tych obiektów, nie?
Aha. No tak, teraz w sumie za czasów P R L-u były inne przepisy. Teraz też się przepisy trochę pozmieniały. Może i budynek
Zmieniały się przepisy, czyli wiesz, B H, to wszystko, nie?
mm, A P, P, P i tak dalej.
Ewakuacyjne.
I może faktycznie zbyt dużo kasy trzeba.
Co tu się zadziało za tornado?
Co, grzejniki ktoś pozabierał, czy co?
No to wszystko coś się zadziało złego.
Aha.
Wszystkie obiekty.
O kurczę, to co, to dywan na, na ścianie? <laughs> No.
No wschodni styl.
<laughs>
Na wschodnią modłę.
Ja pierniczę. To jest dopiero klimacik, co? <laughs>
No też przykre, że komuś to nawet przeszkadzało, nie? Chyba że chciał wziąć dywan. Tylko że coś nie wyszło.
Ktoś używa jeszcze dywanu?
A spójrz, ewidentnie ktoś go wycinał.
<laughs> Wycięty jest. Znaczy może być to nadcięty i szarpnięty.
Ewidentnie go ktoś wycinał, ale tu co się zadziało, to powiem, to jestem w szoku, nie? Tu jakby tornado przeszło.
No jak byłeś ostatnio, to czyściutko było.
No nie, no, nie, no trochę tak, nie? Był to nie?
A tu też pożar, widzisz, był. Ale widać, że dość szybko został ugaszony ten pożar. O, tu jeszcze mamy lampy. Wow, jaki klimacik. Robi wrażenie.
Tu jakiś obraz mamy. A tu bar nawet, tak?
Drink bar.
No to coś możemy się napić. Oczywiście drinka albo zimne piwko.
To idźmy po całości. Jasiek Wędrowniczek.
<laughs> Fata.
Żeby było klimatycznie.
Nie wiem. Nie wiem, do czego kolega mnie tutaj namawia.
Do złego.
Ja już jestem tydzień w trasie, nie mogę dojechać do domu. Oczywiście co chwilę jakieś spotkania, które wiążą się z bólem głowy.
Dobrze, że tylko z bólem głowy.
<laughs> Nigdzie mnie nie chcą wypuścić, żebym pojechał dalej. A ja nie chcę, ale muszę. Także nie, ja drink bary opuszczam.
Fajne takie. Jeszcze też nie zniszczyli tego jakby obrazu, nie? Tu te szafki pootwierane, wszystko.
Ale też jakiś starość widzę, te same te szafki, nie?
Wszystko te czasy, nie?
No. Gdzie teraz ta, ta, taka szafka by funkcjonowała? Teraz jakieś ozdoby musiały być świecące, kurczę, nie wiadomo co.
Klosze powyrywane, kable, kombinacje. Pożaru to pożar był na pewno jest świeższy niż ten. Nie było pożaru.
Ale zobacz, że, że szybko został ugaszony, bo normalnie by się rozprzestrzenił dalej, nie?
Ale to było na dole, na, tak jakby szło po...
No gdzieś dziura jakaś.
A wiesz co mogło być?
No.
Może to były jakieś aparaty, co kable próbowały yy, wypalać na zasadzie wypalimy ze ścianą razem.
<laughs> Myślisz, że aż takie asiory?
No, to, no typowo poszło po tej ścianie, nie?
Ale wiesz, rura szła do góry. Kiedyś nie było zabezpieczeń takich. Ja w Niemczech robiłem właśnie dwa lata przy zabezpieczeniach przeciwogniowych. To się zabezpieczało każdą dziurę właśnie.
Ale tu ktoś sprzątał.
Jak rura przechodziła przez sufit czy przez ścianę, to zabezpieczaliśmy wszystkie.
Patrz, tu ktoś zaczął sprzątać coś. No tu było zamknięte ostatnio całkowicie. To jest ta klatka schodowa, co szliśmy. Ojej, oj. Zobacz, był, był mały ptaszek i, i była sikorka, nie ma sikorki.
O, był sobie ptaszorek. Po czym wnosisz, że to sikorka?
A tak zażartowałem.
<laughs>
Na orła i sokoła nie wygląda, nie?
No raczej.
Ale
Na kaczkę też nie.
jak pójdziemy do drink baru, weźmiemy tego Jaśka Wędrowniczka, to będziemy widzieć orły i sokoły.
O, to, to już kormorany będą wtedy.
A na końcu na scenę wejdzie Krzysztof Krawczyk i wtedy się obudzimy, że to był tylko sen.
Tak.
No to wchodzimy do kolejnego budynku. Z zewnątrz już widać inny standard. Aha. No to właśnie widzimy, gdzie jesteśmy.
No więc, żeby nie było, że chcieliśmy wam wkręcić inną miejscówkę.
Wow, wow, wow.
Nie?
<laughs> A gdzie klatki są?
Panie sierżancie, aspirancie, komisarzu, inspektorze, dyżurny kompanii posterunkowy Kowalski melduje.
Panie Kowalski.
Nic się nie wydarzyło. Chyba się musiał na pamięć nauczyć.
Chyba. Kowalski, za sprzątanie rejonów się bierz, kurde. Panie Kowalski, rejony są źle zrobione. Aha, jeszcze prąd mamy. Patrz, a ja chciałem właśnie już mówić, że brakuje nam Rafała z Go Urbex, by nam włączył prąd. A tutaj prąd jeszcze jest.
No, można się zdziwić, wiesz.
O kurczę. Ale też jest to niebezpieczne, bo jeżeli jest prąd, a jest taka wilgoć.
Gdzieniegdzie są przewody, uważaj, bo gdzieniegdzie przewody wiszą na zasadzie sztuki, nie?
Mm, a ja mówię, że wilgoć jest taka, to niebezpiecznie jest nawet i ściany dotknąć. Tu żarówek nie ma, to nie, nie zaświecimy.
No ale tu już jest biednie, nie? Sam przyznasz.
No widać, widać inny standard w ogóle.
Całkiem inny standard, nie?
Także widać, że pokoje były nadawane według stopnia. Dzielnicowy i drogówka w tych drewnianych domkach lub w namiotach. No a to, że prąd jeszcze jest podłączony, to mnie zaskoczyło.
Pozdrowienia z opuszczonego ośrodka szkolenia policji. Pozdrawia kto?
Adam z kanału Hallo Urbex.
No i Bartek z kanału Urbex Tarnowo. Żebyśmy nie byli gołosłowni. Ośrodek policji jest. Prąd ma. Ma. O. Trzymajcie się, hej. Instalacja też historyczna, nie?
Ale patrz, kiedyś zupełnie inne standardy były, ale każdy był zadowolony. A teraz, kurde, na każdym kroku jakieś utrudnienia są, nie?
Wiesz, dzisiaj są te przepisy, że tak, korytarz musi mieć taką szerokość, nie?
No.
Grzejnik nie może na przykład wystawać tyle i tyle z jakiejś tam futryny, bo na przykład już nie przejedzie ktoś na wózku inwalidzkim, nie? A też musi być w razie jakiegoś tam B H P ewakuowany, nie? Ale pęposz był? Był. No i tu jest ciąg, ciąg dalszy, idzie dalej, dalej.
Tutaj policjanci niżsi stopniem mogli sobie pomieszkać w takich domkach.
Z widokiem nad, na jezioro.
Kowalski jak robił rejony, mógł tu spać, a jak nie, to tam na plaży miał dołek wykopany. <laughs>
I godzina z głową w piasku.
To zależy, jak rejony były zrobione. A tu widzicie już piękne jezioro. No i dotarliśmy do pomostu na tym jeziorku. Oczywiście wszystko wkoło jest mocno zarośnięte, ale chciałem wam pokazać, w jakim miejscu jest położony ten ośrodek.
Nad pięknym, czystym jeziorem. No, przy takim czystym już nie bądźmy idealni tutaj, nie?
To już można dyskutować, nie? No, woda brudna nie jest. Chcesz popływać?
Kończy się pomysł.
Podziękujemy Wam za wspólne obejrzenie filmu. W tym miejscu żegnamy się z tym ośrodkiem wypoczynkowym Policji.
Dokładnie tak.
Życzymy Wam udanego weekendu i zapraszam na kolejny odcinek, a także na kanał kolegi Bartosza.
Trzymajcie się, hejo.